Zbigniew Boniek zaskoczył, zwalniając Jerzego Brzęczka właśnie teraz. Czy środek stycznia to był właściwy moment na taki ruch? Powtórzę to, co mówiłem już wielokrotnie. Każdy czas jest dobry na zwolnienie Jerzego Brzęczka. Były już selekcjoner reprezentacji Polski zawdzięcza prezesowi P Z P N więcej niż mu się może wydawać. Nie dość, że przeżył przygodę życia, przygodę, jakiej w normalnych okolicznościach nie miałby żadnych szans przeżyć, no bo pff, z jakiej paki ktoś miałby trafić z Wisły Płock do reprezentacji Polski. Nie dość, że zarobił więcej pieniędzy niż myślał i pewnie więcej niż sądzi, że zarobi w przyszłości jako trener klubowy, no to jeszcze dostał od Zbigniewa Bońka niesamowity prezent. Dostał mianowicie możliwość taką, że przez następne trzydzieści, a jak zdrowie pozwoli, to i czterdzieści, albo daj mu Boże pięćdziesiąt lat, będzie mógł sobie siadać przy kominku i opowiadać, że gdyby go nie zwolniono, gdyby dano mu szansę, to on kontynuowałby to pasmo sukcesów aż do Euro dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie niechybnie czekałby na nas medal, może nawet złoty. Więc Jerzy Brzęczek ma ten niesamowity komfort, że nikt mu nigdy nie powie, co ty, człowieku. Zawsze będzie mógł powiedzieć, tak by było. Mało znamy trenerów mitomanów, bardzo wielu. Im starsi, tym więksi mitomani. Więc panie Jurku, dzisiaj to nie trafi na podatny grunt. Dzisiaj jeszcze bym z tymi opowieściami się wstrzymał, ale za lat dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści to już na pewno. Może pan spokojnie tak się rozsiąść i powiedzieć, gdybym ja wtedy został trenerem kadry dalej, wiecie co by było? Wiecie jaką głupotę popełnił Zbigniew Boniek? Wiecie ile osób do mnie wtedy dzwoniło, ilu piłkarzy, ilu dziennikarzy mówili, Jurek, jak on mógł to zrobić, przecież z tobą, z tobą sięgnęlibyśmy gwiazd. Tak będzie opowiadał. I co mu wtedy powiemy? Nic, bo już będziemy tak starzy, że już będziemy mieli to gdzieś. Jerzy Brzęczek nie odchodzi więc jako trener przegrany, tylko jako trener, który dopiero miał przegrać. A to jednak dość miła dla niego różnica, bo to drugie twierdzenie, że miał przegrać, jest jednak nieweryfikowalne. W związku z czym no, będzie mógł sobie nucić, my będziemy mogli jemu nucić, nie budźcie marzeń ze snów, gdy będzie sobie tak bajdurzył o tym, co by było, gdyby został. W każdym razie wielu osobom dzisiaj jest żal Jerzego Brzęczka. Żal, bo to porządny chłop. Zbigniew Boniek też powiedział, że mu trochę żal, bo to porządny chłop. A kto lubi zwalniać porządnych chłopów? No w sumie nikt, ale myślę, że na tym patencie porządnego chłopa Jerzy Brzęczek i tak zajechał dość daleko, zarobił wystarczająco dużo pieniędzy, a teraz mamy sytuację zdrowszą. Otóż przychodzi Paulo Sousa i nikt nie analizuje, czy to jest porządny chłop, czy nie, tylko patrzy się na jakie kluby prowadził, jakich piłkarzy prowadził, jak się zachowuje, jakie systemy taktyczne stosuje i nikt w ogóle nie bierze pod uwagę analizować, czy on jest porządny, czy nieporządny.
Piłkarze reprezentacji Polski też mają najwyraźniej wywalone na to, czy Jerzy Brzęczek jest porządny, czy nieporządny, ponieważ w mediach społecznościowych w zasadzie cisza poza kilkoma zupełnie kurtuazyjnymi podziękowaniami, ale naprawdę kilkoma, może dwoma albo trzema za wspólną pracę, no to reszta milczy. Na profilach społecznościowych nie ma nic. Po słynnym milczeniu Roberta Lewandowskiego przed kamerami, teraz jest jego milczenie na Facebooku czy na Twitterze, gdzie on czasami opowiada czy wpisuje coś o swoich golach albo realizuje kontrakty sponsorskie, ale jakoś kapitan reprezentacji Polski nie uznał za stosowne podziękować trenerowi za wspólną pracę. Ostatnie podziękowania dla kogokolwiek za wspólnie spędzony czas na profilach Roberta Lewandowskiego to są podziękowania z września, ale tak się składa, że są to podziękowania dla Thiago Alcantary. A więc Jerzy Brzęczek niestety w tym prywatnym rankingu Roberta Lewandowskiego nie przebił hiszpańskiego pomocnika i nie dostąpił zaszczytu bycia pożegnanym. Ważniejszy w ostatnich dniach okazał się nawet telefon Huawei, więc trudno nie dojść do wniosku, że reprezentacja Polski nie straciła żadnego szefa, nie straciła żadnego lidera, nie straciła jakiegoś ojca, tylko straciła jakiegoś człowieka, który się tam błąkał po szatni i coś pitolił. A teraz wejdzie Paulo Sousa i mam nadzieję, że nie będzie człowiekiem, który się błąka i coś pitoli, tylko będzie prawdziwym bossem. Jakoś pod koniec listopada albo na początku grudnia spotkałem się ze Zbigniewem Bońkiem i po raz pierwszy zobaczyłem Zbigniewa Bońka, który wątpi. Zbigniewa Bońka, który patrzy na Jerzego Brzęczka i zastanawia się, czy to jest człowiek, który, mówiąc krótko, to wszystko ogarnie. Może nie tyle pod względem sportowym, bo jakoś to jeszcze było, chociaż umówmy się, jakoś tam, ale przede wszystkim pod względem uniesienia presji, ogarnięcia całego tego towarzystwa wkoło, bycia takie, takim niekwestionowanym liderem. Zastanawiałem się, co z tym swoim zwątpieniem Zbigniew Boniek zrobi i wydawało mi się, szczerze mówiąc, że upór zwycięży, że nie zrobi nic. No ale jednak Zbigniew Boniek musiał sam do tej decyzji w pewien sposób dojrzeć. Nie chciał jej podejmować pod presją mediów, pod presją być może najbliższego otoczenia. Chciał sam zrozumieć, że nie chce dalej pracować z Jerzym Brzęczkiem, gdyż to nie przyniesie właściwych efektów. A więc odczekał ten miesiąc, dał sobie miesiąc na zastanowienie się i potem zaczął analizować, kim Jerzego Brzęczka można zastąpić. Podczas konferencji prasowej Zbigniew Boniek przyznał, że w zeszłym roku przeszedł operację oka, czego niektórzy widzowie kanału sportowego mogli się domyślić, bo w jednym z programów wystąpił w dużych przeciwsłonecznych okularach, a powiedzmy, że grudzień to nie jest czas, gdy zazwyczaj chodzi się w dużych przeciwsłonecznych okularach. W każdym razie najzabawniejszy komentarz, na jaki natrafiłem w internecie po całej tej wymianie Brzęczka na Sousę, był oczywiście całkowicie prostacki, poniżej akceptowalnego poziomu, głupi, idiotyczny, chamski.
Dokładnie taki, jak ja uwielbiam. I ten komentarz brzmiał: Zbigniew Boniek przeszedł operację oka i wreszcie zobaczył, jak gra kadra Jerzego Brzęczka. I tym wesołym stwierdzeniem zamknijmy ten smutny dość rozdział, chociaż wynikowo akceptowalny, ale jednak smutny. Już dogasało jak kadencja Jerzego Brzęczka, jak kadra pod wodzą Jerzego Brzęczka, ale przed Paulo i rozniecił się ten ogień na nowo, ale Paulo, ty nawet nie wiesz, w co ty wdepnąłeś i z czym ty się będziesz musiał teraz użerać. Na przykład Stefan Szczepłek, znany nudziarz, napisał: Paulo Sousa niczego specjalnego jako trener nie osiągnął. Jego dorobek jest właściwie taki sam jak Jerzego Brzęczka, gdy przychodził do reprezentacji. No właściwie, właściwie jest identyczny, ja bym powiedział. Jeśli zestawimy Wisłę Płock, Lechię Gdańsk, mm, Raków Częstochowa z niższych lig, bodajże z drugiej ligi, czyli trzeciej, no i jeszcze G K S Katowice, z Bordeaux, Fiorentiną, Bazyleo i Leicester, to rysuje nam się już jakiś znak równości. Jeśli porównamy piłkarzy, którzy w tych klubach grali, z którymi pracował Paulo Sousa i piłkarzy, z którymi pracował Jerzy Brzęczek w Wiśle Płock i w G K S-ie Katowice, i w Lechii Gdańsk, i w Rakowie drugoligowym, to już mamy, jesteśmy bardzo, bardzo bliziutko. W zasadzie rysują nam się szkoleniowi bliźniacy. A jeśli jeszcze weźmiemy pod uwagę, że Paulo Sousa zdobył mistrzostwo e, no, Izraela i mistrzostwo Szwajcarii i zestawimy to z brakiem mistrzostwa Polski i z brakiem awansu do Ekstraklasy przez Jerzego Brzęczka, no to ja już żadnych po prostu różnic nie widzę. No dwie krople wody. Panie Stefanie, jak pan to świetnie rozpracował. Możemy oczywiście uznać, że trenerskie C V Paulo Sousy nie rzuca na kolana, ale zachowajmy proporcje. Nie mamy w Polsce ani jednego byłego piłkarza, który miałby takie piłkarskie C V jak Paulo Sousa, no bo nie mamy nikogo, kto dwa razy wygrał Ligę Mistrzów, ani też nie mamy żadnego trenera, który miałby takie C V jak Paulo Sousa. I nie jest to kwestia interpretacji, życzliwości dla kogoś albo braku życzliwości, tylko to są po prostu fakty. No, zestawianie, zestawienie Jerzego Brzęczka z Paulo Sousą z czasów sprzed reprezentacji, no to jest w ogóle jakimś jednym wielkim absurdem. Oczywiście rozumiem, że niektórzy myśleli o większym nazwisku, myśleli o kimś, kto od razu rzuci tą kadrę na kolana, ale też przyznajmy, że zazwyczaj w świecie piłki to się nie dzieje, że reprezentacje ze średniej półki, a taką my jesteśmy, nie biorą trenerów stopu, bo ci trenerzy stopu po prostu tam nie idą. Trenerzy stopu, jeśli już mają iść do jakiejś reprezentacji, To idą do reprezentacji, która płaci chore pieniądze, która ma chory system płac wynikający zazwyczaj z tego, że to jest jakieś chore państwo, czyli na przykład Rosja może sobie wziąć Fabio Capello albo Gusa Hiddinka, a Chiny mogą sobie wziąć Marcelo Lippiego, ale czy z tego coś tak wynika? No niespecjalnie. Rosja zaczęła grać, jak Capello odszedł, a Chiny za Lippiego w zasadzie grać nie zaczęły, więc te, więc te duże nazwiska też niczego tak naprawdę nie gwarantują. Zdaję sobie sprawę, że jak ktoś nagrywa filmiki albo pisze teksty i jedynie ma do przekazania, że nie wie jak będzie, no to reakcja powinna być taka, że no jak nie wiesz, to się zajmij czymś, o czym coś wiesz, a nie będziesz nam tu zawracał gitarę. No ale ja się przyznaję, że nie wiem, jak to będzie z Paulo Sousą. Ani nie mam zamiaru specjalnie zachwycać się tym, jakim on był w przeszłości szkoleniowcem, ani nie mam zamiaru go specjalnie deprecjonować. Muszę zaufać instynktowi Zbigniewa Bońka, bo mimo wszystko uważam, mimo tej wpadki z Brzęczkiem, uważam, że Zbigniew Boniek taki instynkt co do ludzi posiada i posiada niekwestionowaną przewagę nad nami wszystkimi. Kiedy my czytamy o jakichś trenerach, to dla nas jest to jakiś ciąg liter, ciąg liczb, jeśli chodzi o osiągnięcia w klubach. E, jakieś książki czasami przeczytamy, że fajne albo niefajne, albo ma fajną żonę, czy lubi psy, albo koty i lubi jeść spaghetti, ale my tych ludzi nie znamy, a Zbigniew Boniek ich zna. E, lata temu był taki trener absolutnie na europejskim topie, absolutnie, absolutnie, absolutnie na topie. No i po jakimś czasie on już z tego topu tak lekko spadł i wtedy tak rozmawiałem ze Zbigniewem Bońkiem, może jego do reprezentacji, może jego. On tak na mnie popatrzył i mówi: Stano, a ty znasz go osobiście? No ja mówię, no nie, no skąd miałbym go znać? No znam go z telewizji. No, a ja go znam. To debil. No więc jedno jest pewne, debila nie zatrudniliśmy. Mam nadzieję też, że ten nasz nowy trener będzie miał więcej ognia w oczach niż tutaj nam zostało w kominku. Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko. To było moje stanowisko.